Co miesiąc każdy z nas płaci rachunki. Przelew przez internet za pośrednictwem Twojego konta z dostępem online to oszczędność czasu i pieniędzy. Pamiętaj o sprawdzeniu opłaty za wykonanie przelewu w Twoim banku. Logujemy się na nasze konto, wpisując naszą nazwę użytkownika i hasło do systemu. Następnie wybieramy konto, z którego dokonamy przelewu. Może być tak, że jest to jedno konto, ale w przypadku gdyby było ich więcej, pamiętajmy, by wybrać to konto, z którego chcemy zrobić przelew. Następnie wybieramy funkcję przelew. Po wyświetleniu się formularza przelewu uzupełniamy okienka na stronie przelewu. A więc z naszego rachunku przepisujemy nazwę odbiorcy, kwotę, numer konta, adres, a także wszystkie inne pozostałe pola, które są wymagane do wykonania operacji przelewu. Zwróćmy uwagę, że mamy możliwość utworzenia zlecenia stałego lub zapisania odbiorcy. Zlecenie stałe umożliwi nam automatyczne wykonywanie tego samego przelewu co miesiąc. Jest to szczególnie przydatne w przypadku spłat kredytów o takiej samej kwocie lub płatności za mieszkanie lub innych płatności, które powtarzają się regularnie co miesiąc. W tym przypadku, ustanawiając zlecenie stałe, nie musimy już pamiętać o dokonaniu przelewu. Ten przelew będzie się automatycznie wykonywał co miesiąc. Kolejny etap to realizacja. Następnie wyświetla nam się ekran, który daje nam możliwość weryfikacji i ostatecznego sprawdzenia danych. Sprawdzamy, czy wszystkie dane zostały wpisane poprawnie. Następnie wpisujemy kod jednorazowy. Taki kod może zostać do nas wysłany SMS-em lub możemy z banku otrzymać listę kodów jednorazowych. Pamiętajmy, by taką listę trzymać zawsze w bezpiecznym miejscu i chronić przed dostępem osób trzecich. Następnie po wpisaniu kodu i sprawdzeniu danych klikamy realizację przelewu. Dostajemy informację, że nasz przelew został zrealizowany.